Wojska Meve dotarły do Karlobagu, niewielkiego, podupadłego miasteczka.
Nilfgaardczycy mają tam silny garnizon.
Donosili zwiadowcy.
I przygotowali się na oblężenie. Zgromadzili żywność, ściągnęli machiny wojenne.
Możemy odbić to miasto, ale nie obędzie się bez strat.
Powiedział Reinhard.
Dużych strat.
Radzisz więc, żebyśmy odstąpili?
Obawiam się, że żołnierze źle by to przyjęli, pani. Rwą się do walki. Jeśli dasz rozkaz do odwrotu, podkopiesz ich morale.
Może i poniesiemy duże straty.
Powiedziała Meve, dobywając miecza.
Ale zadbam o to, żeby Nilfgaardczycy ponieśli większe. Każ ludziom szykować się do ataku.
Lyryjczycy ruszyli w stronę miasta. Jakby w odpowiedzi rozbrzmiały wojskowe bębny. Nilfgaardczycy szykowali się do obrony. Nilfgaardczycy byli faktycznie doskonale przygotowani. Mieli specjalne haki do spychania drabin i długie włócznie, którymi razili Lyryjczyków z murów. Królowej udało się wedrzeć do środka dopiero za czwartym podejściem. Szła już wtedy po ciałach własnych żołnierzy. Meve była w szpitalu polowym, kiedy podszedł do niej Reinhard. Musiał podnieść głos, żeby przekrzyczeć jęki rannych.
Wasza wysokość, delegacja mieszkańców. Chcą z tobą rozmawiać.
Przed namiotem czekało kilkunastu mieszczan i mężczyzna zakuty w kajdany. Był ciężko pobity. Z rozciętego czoła ciekła mu krew.
A to kto?
Nasz kowal, Todor.
Powiedziała kapłanka w postrzępionym habicie.
Zdradził cię, pani. Jak tylko Nilfgaardczycy weszli do miasta, zgłosił się do nich sam nieproszony i zaoferował swoje usługi. Robił dla nich broń, zbroję, w zamian za cesarskie złoto.
Meve złapała jeńca za brodę i spojrzała mu w oczy.
To ty zrobiłeś te haki? Te długie włócznie?
I ja, pani.
Dobra robota.
Warknęła królowa.
Cholernie dobra.
Pani! Miej dla niego litość!
Krzyknął starszy mężczyzna w brudnym od mąki fartuchu.
Kiedy Nilfgaardczycy pojmali mojego syna, chcieli go wieszać. Todor go wybronił.
Mnie też pomógł.
Odezwała się jakaś kobieta.
Widział, żem głodna chodzę, to jadłem się podzielił.
Mieszczanie zaczęli się przekrzykiwać. Jedni przypominali o szlachetnych uczynkach kowala, inni wyzywali go od kolaborantów i domagali się kary. Meve odwróciła się, żeby spokojnie pomyśleć, i zobaczyła leżące przed szpitalem ciała żołnierzy.
Gdyby nie Todor, byłoby ich może mniej.
20 moich ludzi zginęło, wyzwalając Karlobag z rąk Nilfgaardczyków.
Powiedziała Meve, zwracając się do kowala.
Zginęli rażeni twoją bronią. Zapłacisz więc własną krwią. Za każdego dostaniesz 5 batów.
Nim oprawca wymierzył 100 razów, zmęczyła mu się ręka, trzeba go było zmienić. A Todor przeżył, o dziwo. Ale nie był już potem w stanie pracować przy kowadle i resztę swoich dni spędził w nędzy.